Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a to jest odcinek o tym, jak się zmieniło miasto. Koniecznie subskrybujcie kanał i lajkujcie. Ym, Staram się zrobić jak najlepiej to miasto i chcę wam powiedzieć, że te odcinki za niedługo mogą być w innej formie i to może być ostatni odcinek miasta w takiej że formie, bo mogą być odcinki będą teraz coraz częściej, że coś buduję w mieście, więc no wiadomo, o co chodzi. Tutaj pierwsza nowa rzecz to taki tunel. Oczywiście mi zabrakło szarych klocków, więc na razie wygląda taki jak jakiś garaż. Tutaj będzie część, która będzie rzadko pokazywana. Taka, takie zaplecze. Yy, tutaj takie o pędzelki, które teraz pokazuję. Będą te odcinki aby takiego życia tego miasta. Ukazywać, jak żyje to miasto. Tutaj mamy o pomnik, takie miejsce do wymawiania różnych ogłoszeń. Tu jest ratusz. Yy, no i tak to się miasto tam troszkę zmieniło. Nie ma tamtego budynku. O tego. Tylko jest takie o. I tam jest do poczty wejście, że tam są towary wnoszone, samochód, taka ławeczka. No i tu jest teraz plac budowy. No i tu jest parking jeszcze dla tego samochodu. No i tak to, a jeszcze tutaj zapomniałam wam powiedzieć. Tu jest taki mostek. A tu jest takie o, rzeczka, jeziorko. No i tu dojście. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!